Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniach miesięcznych. Będę dzisiaj omawiać lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci, a w tym nagraniu skupię się na zodiakalnych koziorożcach. Witam Was ciepło. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, udostępnienia oraz subskrypcje. Zachęcam do takiej formy podziękowań za moją pracę dla Was. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, zapraszam. W opisie tego filmu znajdziecie adres mailowy do mnie. Również wszystkie osoby, które są zainteresowane lekcjami tarota oraz run, mogą się w ten sposób ze mną kontaktować. Prowadzę indywidualne lekcje. Zapraszam Was oczywiście do Bolkowa. Między trzynastego a szesnastego lipca będę tam na rynku, ponieważ w tym czasie ma miejsce w, tej, w tym miasteczku Castle Party. Piękne wydarzenie z bardzo barwnymi ludźmi, z bardzo ostrą muzyką. Jest to też piękne miejsce samo w sobie. Dolny Śląsk jest w ogóle zachwycający, a więc może to być fajny pomysł na letnie wojaże. Dobrze. Najpierw wylosuję dla Was, drodzy koziorożce, drogie koziorożki, <laughs> runę na te, wow, runę na ten miesiąc, Wunio. Runa zabawy, spotkań towarzyskich, imprezowania, popularności, sukcesu, cieszenia się życiem, czerpania z życia pełnymi garściami, swobody, bycia sobą, bycia nieskrępowanym, bycia dzieckiem, odkrycia też wewnętrznego dziecka, przywitania na tym świecie dziecka, poczęcia dziecka. Wunio też odnosi się do pupili, a więc może być tak, że zdecydujecie się na adopcję zwierzaka w tym miesiącu. Zobaczymy, jakie są tutaj dla Was karty tła na lipiec. As mieczy, siedem mieczy, as kielichów. Usunięta zostaje jakaś blokada, blokada z przeszłości związana z tym, że um, macie w swoim doświadczeniu um, jakąś sytuację, jakiś związek, jakąś współpracę, która um, straumatyzowała Was, zraniła Was, spowodowała, że zamknęliście się na miłość bądź też na nowe możliwości. Być może też zamknęliście się kreatywnie. Może być tak, bo mamy siedem mieczy i as mieczy daje ósemkę mieczy, czyli blokadę.
Blokadę przed tworzeniem, przed kreowaniem, przed inicjowaniem jakichś nowych sytuacji, nowych projektów, wchodzeniem w nowe związki. To się odblokowuje. Tu jest praca z sercem, z wewnętrznym dzieckiem, tak jak powiedziałam przy Wunio. Tutaj jest pragnienie zaufania światu, innym, zaufania również sobie. Tutaj od, odcinacie również jakiegoś złodzieja energetycznego, złodzieja serc. Um, I bardzo możliwe, że witacie nową miłość. Dominująca energia, król buław. No to już mamy potwierdzenie, że jakaś osoba się tutaj w waszym życiu pojawia, um, która nie chce czekać, e, która e, pragnie miłości, pragnie przygody, pragnie współpracy z wami. Co jest tutaj wyzwaniem? Pięć monet. Blokada. Prawdopodobnie blokada albo wynikająca z was, to mówię w kontekście tych kart z przełożenia, albo blokada wynikająca z okoliczności. W piątce monet nie ma, możemy mieć problem z bezpośrednim kontaktem z daną osobą, albo jak dostajemy propozycję zawodową, to ona wymaga od nas opuszczenia jakiejś bezpiecznej przystani, opuszczenia jakiegoś dotychczasowego miejsca zamieszkania, dotychczasowego miasta, tak? W piątce monet jest takie poczucie osamotnienia, bycia w jakiejś sytuacji samej, samemu, konieczności poradzenia sobie z tą sytuacją w pojedynkę. Ale piątka monet też pokazuje, że my nie chcemy poprosić o pomoc, bądź też nie chcemy przyjąć tej pomocy, którą ktoś nam oferuje i tym oferentem może być tutaj król buław. Patrząc książkowo, król buław jest kojarzony z żywiołem ognia, czyli mówimy tutaj o lwie, baranie lub strzelcu, ale niekoniecznie tak mu- musi być. Na pewno król buław jest kimś, kto mm, jest atrakcyjny, taki duży chłop, taka fajna, atrakcyjna kobieta mm, o pełnych, pięknych kształtach. I to jest osoba, która wprowadzi ożywienie, dużo radości, dużo śmiałości do waszego życia i do was w sensie waszej jakości, tak? Zobaczymy, co tutaj jest ukryte.
Czego nie wiesz, co ignorujesz, czego nie widzisz. Wisielec. I co z przeszłości tutaj wpływa na ciebie dzisiaj? Dwójka monet. Ktoś oczekuje twojej decyzji. Ktoś czeka na twój znak, na twój, na twoją odpowiedź, na twój, na, na wiadomość, informację od ciebie. Czeka, czeka i być może się nie może doczekać. Sytuacja może być oczywiście odwrotna. To ty czekasz, aż ktoś się odezwie, a ktoś coś zaoferuje, a ktoś, aż ktoś do ciebie z czymś przyjdzie. Tak? Czekasz na jakąś zmianę sytuacji, bądź ktoś czeka, aż ty zmienisz swoje nastawienie, aż ty zmienisz swój pogląd, swój sposób myślenia, swój sposób działania. Tutaj chodzi też bardzo mocno o strefę komfortu. Ta ósemka mieczy, czyli połączenie siódemki mieczy z, z asem mieczy, to jest konieczność wyjścia poza tą e, strefę, tak? To jest konieczność zmierzenia się z własnymi lękami, skonfrontowania się z, e, z sobą samym, skonfrontowania się też ze światem, tak? Tu może być blokada przed tym, jak ten świat mnie przyjmie, e, czy mam temu światu do, coś do zaoferowania, e, jak zareaguje na mnie ów król e, buław. Widzę braki energetyczne, ok? Mm. Piątka monet, wisielec pokazują sytuację, gdzie trzeba uzupełnić owe braki, trzeba zadbać o swoje zdrowie, o organizm. Widzę jakieś unieruchomienie organizmu. <clears throat> Widzę konieczność zwrócenia uwagi po prostu na swoje ciało, na swoje zdrowie. Być może też zalecany jest Ci tutaj odpoczynek, ale odpoczynek będzie się realizował się poprzez zabawę. Pierwsza połowa miesiąca, eremita, a druga połowa miesiąca, trzy monety. Ewidentnie też dla Was pokazały się tutaj e, konkretne znaki zodiaku, poza wspomnianym ogniem, choć tak jak powiedziałam, nie musi tak być, że król buław ten żywioł reprezentuje. Pokazała się tutaj zodiakalna panna oraz zodiakalne ryby. I e, możecie doświadczyć w lipcu jakiegoś takiego dylematu, nie wiedząc po prostu, na którą z tych osób się zdecydować. Trójka monet w finale pokazuje taką tendencję do tego, że mm, tak naprawdę chce każdą z tych osób dla siebie zatrzymać.
albo każdą z tych opcji, bo to nie musi być, nie muszą być konkretne osoby, nie musi chodzić o związek. Może chodzić o źródło dochodu, może chodzić o dwa, dwa kierunki albo tak zawodowe, dwa źródła dochodu, albo dwa, dwie niejako, dwa niejako stanowiska, które muszą się realizować jednocześnie. To tutaj jest taka sytuacja, że lądując w trójce monet, w przypadku związków jest tak, że realizuje się jakiś trójkąt miłosny. Natomiast w przypadku działań zawodowych, koniec końców, żeby realizować jakieś dwa kierunki, żeby dać radę ze wszystkimi obowiązkami, trzeba będzie współpracować, trzeba będzie kogoś do tej współpracy zaprosić. Co tutaj się jeszcze Wam pokazuje? Widzę taki wzrost. Wzrost, jeżeli chodzi o możliwości intelektualne oraz jeżeli chodzi o świadomość. Eremita jest przede wszystkim skupiony na przyswajaniu wiedzy, na poznawaniu, na uczeniu się. Natomiast wraz z wisielcem wszystko, co przyswaja, czego się uczy, służy je, również jego wzrostowi świadomości. Z tego rodzi się jakaś nowa jakość, która rekompensuje bądź też wypełnia tą pustkę, która pokazała się tutaj w tej piątce, w tej piątce monet. Może też to skutkować lepszymi perspektywami zawodowymi, lepszymi zarobkami, lepszym stanowiskiem, bo jednak trójka monet to jest wzrost zawodowy. A więc może być tak, że jeżeli się czegoś uczycie, przyswajacie tutaj jakąś wiedzę, robicie też, realizujecie się też zawodowo dwukierunkowo, to te jakości się ze sobą uzupełniają. Też wzrastacie, jeżeli chodzi o, o, o wiarę, jeżeli chodzi o poczucie własnej wartości. Tutaj jest duży progres, duży postęp. Może być Wam za, zaoferowany w lipcu awans, może być zaoferowana podwyżka i to wszystko dzięki Waszej ciężkiej pracy, ale też dzięki temu, że sprzyja Wam ów król buław.
To jest osoba, która nie lubi długo czekać na odpowiedź, a więc jeżeli taka możliwość się pojawi, od razu z tego korzystajcie, jeżeli jest oczywiście to z Wami kompatybilne. Może być tak, że już w daną stronę poszliście, niemniej jednak nie mogliście do tej pory porzucić dotychczasowych obowiązków. Teraz zaczyna się to już konkretnie ukierunkowywać, ale też zyskujecie wsparcie w, w tym ogromie obowiązków, które, który został Wam niejako, powiedzmy, narzucony albo który sobie, którym się zajęliście, tak? Który zdecydowaliście się na siebie przyjąć. Bardzo fajny, bardzo perspektywiczny miesiąc, bardzo również refleksyjny, ale też jest możliwość odnalezienia dla siebie jakiejś ścieżki, drogi powołania, ścieżki zawodowej, właściwego, indywidualnego kierunku. Możecie też myśleć o własnej działalności, jeżeli wasz pracodawca, jeżeli pracujecie na etacie, nie ma Wam nic do zaoferowania, ale raczej widzę to w ten sposób, że realizuje się to poprzez spółki, poprzez współpracę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję, pa pa.